Witam Was. Zapewne jak widzicie po tytule, dzisiejszy film będzie nieco inny. Wczoraj skontaktowała się ze mną pani Paulina, mama Kornelki, z prośbą o pomoc. Kornelka urodziła się w 32 tygodniu ciąży, ważąc zaledwie 1400 gram. Niestety był to dopiero początek jej problemów. Kornelka urodziła się z martwicy, co doprowadziło do niedotlenienia mózgu. Doznała także wylewu czwartego stopnia. Lekarze dawali jej 5% szansę na przeżycie. Pomimo tego Kornelka wciąż jest wśród nas i walczy o każdy kolejny dzień. Niestety lista jej dolegliwości się nie kończy. Dysplazja oskrzelowo-płucna, torbiele na jajnikach czy negatywne wyniki badania słuchu. Pomimo tych trudności rodzina Kornelki nie poddaje się i stara się jej zapewnić wszystkiego, czego potrzebuje. Niestety koszty rehabilitacji czy terapii hiperbarycznej są kosztami, które ich po prostu przerastają. I tutaj kieruję prośbę do Was, moi widzowie, abyście weszli na stronę pomagam.pl, link do której znajdziecie w opisie tego filmu, i przekazali Kornelce chociażby złotówkę, która być może pozwoli jej na prowadzenie normalnego życia. Sam dla przykładu przekazałem jej 100 zł i zachęcam Was do zrobienia tego samego. Jednak chciałbym zrobić trochę więcej. Dlatego też na serwisie Allegro organizuję aukcję dla Kornelki. Na ten cel przeznaczę mój aparat Sony RX100, który przez ostatnie 3 lata towarzyszył mi w wielu eksploracjach. Był ze mną w Niemczech, Czechach, w Anglii czy chociażby ostatnio w Czarnobylu. Wszystkie środki pozyskane z jego sprzedaży zostaną przekazane na rehabilitację Kornelki. Jestem przekonany, a właściwie to wiem, że dzięki wspólnym siłom zdołamy przekazać Kornelce jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia ten najwspanialszy prezent, czyli szansę na normalne życie. Proszę Was także, abyście udostępniali linki podane w opisie tego filmu, aby wiadomość ta doszła do jak największej liczby osób. Z góry dziękuję Wam za Waszą pomoc i korzystając z okazji chciałbym życzyć Wam wesołych świąt.